Piękna pogoda. Witam ponownie. Druga część opowieści o samochodzie. O, ostrość zgubiła. Odpowiadając na pytania pod, pod, tam, pod postem, jest to rok dziewięćdziesiąty drugi, dokładnie grudzień chyba, tak, drugiego grudnia czy ósmego grudnia pierwsza rejestracja. I jest to druga seria, jednak ktoś kiedyś przede mną założył sobie przód od trzeciej serii, dlatego trochę tak mylnie to jest. No i oczywiście pomalował listwy plastikowe, te dolne w kolor nadwozia, powinny być wiadomo innym kolorem, jaśniejszym, szarym takim. Ale poza tym nie było zmienione nic w środku, oprócz przodu i tych listw w środku i tył jest wszystko w, orgi- w oryginale drugiej serii. Jak kupiłem ten samochód, to marzyło mi się, żeby powrócić do oryginału, z powrotem cofnąć się maską do, do tego, co było, ale po jakimś czasie jakoś mi przeszło. I bardziej patrzę na ten samochód jako właśnie taki był i taki to jest wyjątkowy, jakby to powiedzieć, nie wyjątkowy, ale taki, no, no jest jaki jest, z tym przodem właśnie i nawet mi się podoba bardziej niż ten e, klasyczny, prosty, kwadratowy przód. E, więc tak, druga seria, dziewięćdziesiąty drugi rok, e, M sto cztery, trzy dwa silnik, ale to raczej już chyba oczywiste. Co jeszcze? Aha, w poprzednim wideo mówiłem o tej przepływce. Po, powiedziałem błędnie, bo kupiłem Pir, Pierburga przepływkę, która była taka średnia cenowo, nie była najtańsza. I z tą przepływką miałem Pierburga takie jaja, ale teraz wszystko jest elegancko, jak widać. Więc nie wiem, czy ona musiała się zaadaptować i nie rozgryzłem tego. Z alarmem yy, faktycznie, tak jak mi radziliście, też przemyślałem sobie, że po prostu jak będę chciał, to sobie pójdę i założę sobie całkiem nową centralkę. Na razie nie jest to ważne. Właśnie byłem w warsztacie z, z, znajomka wymienić olej. Dostał nową oliwę, silnik, bo już mało przejechał, ale chyba już z rok albo ponad. Prawie dwa lata chyba ten olej miał, więc należało się. Przy okazji, jak byłem na kanale, to trochę go tak pobieżnie obejrzałem, podłubałem śrubokrętem zobaczyć co, gdzie, jak i kiedy od spodu. Nie jest źle, dobrze też nie jest. Załączę to, załączę to w filmiku yy, dalej i zobaczycie tak pobieżnie, jak to wygląda. No, w śrubokręt wbijałem, no raczej nie słychać pustego dźwięku, nie wpadał śrubokręt. Tam, gdzie wózk, wózek oczywiście, mocowanie tylnego wózka, tam gdzie zawsze one gniją, no to jest obrdzewiałe, ale no jakoś nie chciało mi na wylot przelecieć. Jakby się to zaczęło skubać, pewnie by było tragicznie, ale no widziałem gorsze przypadki.
Yy, Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Yy, Coś tu się dzieje, może się zatrzyma.
Bo na polu czy to by moment ślei chuj, nie? Dobrze, dziękuję.
Rynienka jest zjedzona, ale to tylko rynienka. Tutaj jest jakaś dziura, gdzie to tak sięgnąć? Technologiczna dziura. Jeszcze nie tak źle dźwięczy. <laughs> Nie wpada tak śrubokręt <laughs> do środka.
Ej, tu miałem kurwa w C-klasie przyjechał, no nie?
No.
Nie, lampkę kurwa już gdzieś położyli. Tu możesz jeszcze zobaczyć.
Yy, tak. Jedna z takich rzeczy, która już od jakiegoś czasu była, ale oczywiście z czasem im dłużej stoi samochód, tym chyba ten problem się powiększa, to oczywiście twarde uszczelniacze zaworów, które sprawiają, że samochód co chwila puszcza niebieskiego bąka. No i jak to mi kiedyś tak nie przeszkadzało, tak teraz na tym urlopie, jak trochę pojeździłem, no to ten bąk się robi taki dosyć mocny. To znaczy ciągły czasami, czasami mniej, bardziej i to tak trochę jest niefajnie dla środowiska, dla ludzi z tyłu za mną jadących, którzy muszą wdychać ten przepalony olej. Więc też będę szukał jakiegoś magika, który mi to zrobi bez ściągania, yy, bez ściągania głowicy. Wiecie, o co chodzi. Nie chciałbym się ładować duże koszta i robić teraz, wiecie, rozbiórki całej góry.
Gdyż ponieważ chcę najpierw zająć się rudą od dołu, a silnik sobie zostawię ogarnięcie na kiedy indziej. Jest zdrowy, dobrze działa, ciśnienia na cylindrach są yy, książkowe, więc yy, raczej jestem przekonany w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, że to są te uszczelniacze. I gdyby nie te bąki, bym tego nie ruszał, ale no niestety chyba się tym też zajmę, żeby jakby dało się jeździć tym samochodem. Jadę teraz, yy, jadę teraz stawić go znowu do garażu i będzie czekał na kolejne odwiedziny, a ja w tym czasie z kolejną wiedzą co, jak, gdzie i kiedy będę szukał dalej warsztatów. Piękna pogoda. Cały samochód w żółtym pyle, bo jak wiecie, teraz kwitnie rzepak, wszędzie jest pełno rzepaka w okolicy i, i te pyłki fruwają w powietrzu i wszystko się robi żółte po jakimś czasie, szczególnie jak się jeździ bez ramek. <laughs> Przepraszam, bez ramek, bez szyb. Z opuszczonymi szybami. Ale jest temperatura na tyle fajna, że naprawdę to jest największa przyjemność. Niestety nie mam gimbala, tak. Chaotycznie trochę nagrywam, nagrywałem. Postaram się to uspokoić, żeby się dało to lepiej oglądać. Ym, telefon ma swoją stabilizację, ale to jest no, słaba. No, to, to, to jest takie raczej, żeby się w ogóle coś dało oglądać, a nie tylko żeby się przyjemnie oglądało. Wracam do y, swojego siedliska i do zobaczenia.